Now I know my heart is a ghost town.
Yeah, nigga.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii GTA Online. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu zapowiadałem wam, że już niedługo pojawi się wielkie DLC, jak coś twierdzi Rockstar, jedno z największych w GTA Online, Bliskie Napadom. No i się właśnie pojawiło. I czy Bliskie Napadom jest to raczej nie, ale co by nie mówić, żeby nie zgrzeszyć, dodali kilka bardzo fajnych rzeczy, między innymi możliwość zakupu swojego biura w Maze Banku, czyli w tym najwyższym budynku w Los Santos, kilka nowych pojazdów, rozwijanie swojej organizacji. No, myślę, że to naprawdę ma fajny potencjał, jeśli chodzi o GTA Online, zwłaszcza jeżeli ma się ogarniętą ekipę. Gdzie jestem? Pewnie się zapytacie. Shit, no właśnie. No, zespawnowało mnie tutaj właśnie niestety, dlatego próbuję się dostać na ląd, na którym już jestem, ale teraz musimy tu jakoś sobie wyjść. I troszeczkę sobie pooglądałem różne filmiki zagraniczne właśnie z tego GTA, bo z tego DLC, gdyż właśnie takowy był pierwszy zagraniczny. Gdyż, nie wiem czy wiecie, ale były małe problemy z pobraniem tego DLC na PC-tach. Trzeba było ręcznie zainstalować nowy launcher od Rockstara. Ten poprzedni był popsuty. Tak więc właśnie po zainstalowaniu go odpaliłem właśnie GTA Online, się zespawnowałem tutaj i biegniemy na ląd. Ale w międzyczasie oglądałem różne filmiki i no doszedłem do pewnych wniosków, jeśli chodzi o nowe samochody. Bo dodali samochody takie jak, wejdźmy sobie na stronę Legendary Motorsport, która by the way została zmieniona. Mamy takie samochody tutaj jak Perazzi Reaper, który był faworytem wielu graczy, jeżeli chodzi o nowe samochody. Dokładnie tak. Ale muszę wam powiedzieć, że on osiągami nie zachwyca. Zachwyca natomiast FMJ, ten samochód, który ma o dziwo nowy kokpit. A ja takie detale jak kokpit bardzo lubię i lubię, jak są nowe. Tak więc myślę, że sobie właśnie ten zakupimy. Na Reapera nie będę marnował pieniędzy. Na Grotti Bestia też raczej nie, bo to jak widzicie to jest hatchback, o dziwo. Wow. I to sportowy samochód. Myślę, że z samochodów tych tutaj zakupię sobie ten samochód, gdyż strasznie mi przypomina takiego jakby Mercedesa, ale też BMW z tyłu przypomina. I myślę, że opancerzoną wersję sobie zakupię. Też jeszcze nie wiem. Na razie nie będę kupował. Ale na razie, na razie, na razie, na razie. Cały czas się powtarzam. FMJ myślę, że zakupię sobie. Jako żółty. Widać naprawdę ma fajne osiągi. I sobie go przetestujemy za chwilę.
Tak sobie przeglądam i widzę, że dodali holownik za ponad milion. Jak za taką starą, zdezelowaną łódź to naprawdę sporo. Nie wiem, czy na 300 tysięcy byłoby to warte. Chyba tutaj design się zmienił, natomiast jeśli chodzi o asortyment, to dokładnie na razie nic nowego. Jeszcze. Tutaj mam natomiast jeden samochód, Rumpo, którego też sobie zakupię. Fajny taki offroadowy. No i tutaj dodano trochę rzeczy. Między innymi nową ciężarówkę. Kurczę, ona prezentuje się naprawdę okazale. Ach, masywna. Też myślę, że zakupię Cargo Boba może, jeżeli mi starczy. Ale jak już to tego, ten fajnie naprawdę wygląda. On był w jednej z misji w GTA 5. Tak, w takim kolorze. Natomiast właśnie dostałem wiadomość, że FMJ został już dostarczony. Więc sobie zadzwonię po niego.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot.
FMJ.
I'll hook you up. It's on the way.
Dobra, za chwilę nam tutaj mechanik przywiezie, a my przetestujemy sobie, jak się ta furka prezentuje. O, już jest tutaj. No i popatrzmy. Z tyłu wygląda bardzo fajnie. Od boku. Wow, to jest taki niski samochód bardzo. Nice. Szkoda, że drzwi się nie otwierają, ale zobaczcie, jakie to jest niskie, ja pierniczę. Wow, super samochód. Wow. Włączę na chwilę radio. Wow, ale naprawdę kokpit wygląda fajnie. Takiego jeszcze nie było. Doceniam Rockstar, chociaż jeden nowy. No dźwięk to taki standardowy, jak Zentorno mniej więcej. Ale prezentuje się naprawdę fajnie. Przyjemne prowadzenie jest też. A i prędkość, tak widać, że nie stuningowany, a daje radę. Wow. Dobra, zobaczymy, co takiego nam mechanik zaoferuje. Hello, my friend. Cześć.
What miracle did you want me to perform?
Naprawa. Pancerz. Wow, 50 aż. No tutaj kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy pójdzie.
From 60 to 0 in like 2 seconds.
Tu się nic nie zmienia. Trochę drogie to jest. Dobra, silnik na maksa. Klakson na razie nie. Styl neonów to weźmiemy ten oczywiście. Kolor raczej zostawię albo troszeczkę zmienię, ale będzie na pewno żółty. Bo perfekcyjnie to pasuje. Też czarny też nie wygląda źle. Ale nie, poszukam czegoś żółtego może. Damy metalowy, nie będzie.
O. Chyba ten. Wyścigowy, żółty, piękny. Tu chromowy może nie, ale damy matową czerń. Pięknie. I emblemat oczywiście PLN. Dach. Wow. Chyba dam tylko wlotny dach, bo fajnie wygląda ten silnik. Sprzedaj to, nie? Spoiler. O. Wow. Wezmę albo ten, albo ten. Chyba biorę
Looking sharp.
ten. Może trochę wiejski tuning, ale można. Jezu, jeżeli tu można jeszcze zawieszenie. Ten samochód to bardziej lowrider niż poprzednie lowridery, ale ja...
Don't go ruining my work playing backseat Twister.
Boże. O, i 10 milionów zostało nam tylko. Tu można byłoby walnąć, myślę, sportowy. Takie... Coś takiego właśnie.
You got great taste.
Pięknie. Kolor czarny będzie pasował. <clears throat> Przepraszam, głos mi się łamie. Wow. Kuloodporny.
They won't shoot these out.
Dym niech będzie żółty. No jeszcze zostało nam tam do 10 milionów trochę, to wezmę klakson jakiś. Albo może nie lepiej. Dobra. No i zobaczmy, jak się prezentuje. Wow. Naprawdę. Zobaczcie, jak te zegary pięknie chodzą. Zróbmy sobie jazdę próbną. Oj, to może być naprawdę godny konkurent dla T20 czy też Banshee. To naprawdę czuć to w kieszeni tą prędkość. Wow, zobaczcie, to prawie silnik zamyka. Mam nadzieję, że nie znerfią tego samochodu, bo pewnie według Rockstara będzie za mocny niestety. Szkoda. Znaczy szkoda, jeżeli go znerfią, bo jak na razie, wow. Reaper jest niestety dużo wolniejszy. Nice, jestem zadowolony w pełni. A jak dobrze się prowadzi, naprawdę, trzyma się drogi idealnie. Nie wypada, zobaczcie. Widzicie? Lekko nadsterowny jest, ale naprawdę bardzo lekko, no idealny. Wow, dobra. Tak więc widzimy się w Los Santos. Wreszcie dojechaliśmy do Los Santos. I tutaj znajduje się Maze Bank, w którym myślę, że kupimy sobie biuro. Dokładnie. Wchodzimy na nową stronę, znaczy na nową, inną. Dynasty 8. Wejdź na stronę. Wow. Ej, zobaczcie, jak to fajnie zrobione jest. Wow. Naprawdę. No.
To jest Executive, tak? To jest zwykłe Dynasty 8. Ale też chyba tutaj mogę. Albo i nie mogę. Ekskluzywna? Nie, biura na innej stronie się chyba kupuje. Dobra, i tutaj mamy biura, tak? Mapa biur. Zachodni Lombard. Milion tutaj ten kosztuje. Ten 2,5. A Maze Bank 4. Wow, zobaczcie, co tutaj możemy zrobić. Noise. Personel, o. Kobieta oczywiście. Nazwa organizacji, to myślę, że... Myślę, że nazwiemy to New Bordeaux. Od miasta z Mafii 3, na które czekam. Wow, o, to fajnie wygląda, albo to. To weźmiemy. Schowek na broń. Już 4. Wow, 500 tysięcy takie coś? Będzie ci już noszenie noża na każdą strzelaninę. Następnym razem zabierz tylko najpotrzebniejsze rzeczy, a resztę zostaw w bezpiecznym schowku w bazie. Nice. Safe, ile będziemy? Pewnie też pół miliona. 300 tysięcy. Zapomnij o bankach, wiesz co jest zbyt duże, by upaść? Kopiec twardej waluty w bezpiecznym sejfie na 50. piętrze. Bierzemy. Mieszkanie. Uuu, a to będzie pewnie z milion. Prawie. No i 6400. Można to jakoś spersonalizować? Chyba nie. Dobra. Gotowi? Kupujemy. Ciekawe, szkoda, że tutaj chyba nie ma tych garaży. No ale trudno. I 6,5 miliona. Wow! Zakup udany. Gratulacje z punktu twojego biura. Wróć do mapy, ustaw punkt. Zobaczymy, co będziemy mieli na mapie nowego. No, come on. O, asystentka.
This is your new assistant checking in. I'm in the office. Looking great, by the way. And I'm ready to get started. We can get to work on the new SecuroServ Special Cargo Network, or just sit around surfing Life Invader like everyone else.
A, dziękuję.
Whatever you want, boss.
Oh yeah, mama. Zobaczmy sobie na mapie, jak to się prezentuje. Wow, nowa ikonka, nice. Haha, dobra. Tak się to prezentuje. Tu mógłby być parking, cholera jasna, no ale nie ma. Wjedźmy sobie jakoś odgórnie. Czyli jakoś tędy. Hello. Czyli mamy jako to kolejne mieszkanie. Zadzwoń do mechanika jeszcze. Jestem faktycznie ciekaw, czy tutaj mogę trzymać samochody, bo nic nie było o garażu. Ale mieszkanie niby można było kupić, więc takie tak pół na pół trochę.
I'm on the clock. What you want?
Nie, chyba nie.
Some wheels?
Shit, szkoda.
All right, I'll get back to work.
No nic, przeżyję. Dobra, tu jest nasze wejście.
Wow. Okazale się to prezentuje, nie powiem.
Welcome to your office, boss. I'm your new executive assistant. I'm here to make life as easy as possible and to help this business run efficiently. The recreational area slash breakout space, going through to the executive suite. We're all set up to grow this company with everything a modern executive could want. There's the boardroom. The gun locker's been installed to your specification. The safe's been fitted. It's so discreet, no one will know it's there unless you want them to. Here are your personal quarters, where you can freshen up, take a quick nap, or change for a meeting. Most important of all, though, is your executive terminal. Here's where you'll access the SecuroServ Special Cargo Network to take this operation to another level. I'll tell you all about it when you first log in. So that's it. Take a look around, get settled in. I'm at the front desk or on the end of the phone whenever you need me.
Wow. No nie powiem. Rockstar, good work. Tak więc to jest nasze, tak? Hello.
You do know that I've got 2 degrees, both in finance.
New Bordeaux.
Anything you need, boss.
Oho, jak to fajnie się prezentuje. Tu nie mogę przyjść. Wow. To jest nasze biuro. Tu możemy pograć sobie z jakimś graczem na konsoli. Dokładnie. Dobra, tu jest biuro zarządu, tu jest mapa naszego całego LS. Fajnie zrobiona, nie powiem. Laptopiki jakieś. O, tu możemy się patrząc na, pogadać przez szybę z naszą panią. Ho, ho. Nice się to prezentuje, naprawdę. Tutaj coś mam? Nie. Dobra, czekajcie. Którędy przejść sobie do mieszkanka? Tutaj mam chyba safe, czy jakoś tak? Tak. Tutaj jest. Zobaczcie, to jest kurde magic. Prawda? Wow. Mogę stąd wziąć tą kasę? No tak by the way, to co mi ten safe daje? Bo wydałem ponad pół miliona na niego. Albo tutaj jest skrytka na broń. Co mi ona daje? No, jo, co jest? No.
Materiały wybuchowe. Pokaż. Ukryj. A, tu możemy sobie jakby odkładać nasze wszystkie bronie. Niepotrzebne trochę. No. Jeżeli ktoś kupuje apartament, to znaczy to biuro nie polecam. Dobra, to jest nasza Havira, tak? No na to wygląda. Wow, nice. No nie powiem, prezentuje się okazale. Mogę tędy przejść? Mogę.
So, we going to have good week, boss?
O, jak fajnie. Ale tego, co widziałem na filmikach, co tutaj mogę? Tu chyba nic. Tu. Opuść biuro pojazdem. O! Weźmy sobie może... Kup ten helikopter. A, to tak to działa. Savage. Może nie. A może tak. I jak to działa? Wow! No, w końcu! Już to dawno powinno być na naszych apartamentach. I my możemy tak sobie tutaj przylecieć i wylądować? Powaga? Czekajcie, czekajcie. O, widzę, że to jakiś inny typ puś. No fajnie to rozwiązali w ogóle. No faktycznie, wow! Nie powiem, nie powiem, nie powiem. Jestem zaskoczony. Tak więc takie pytanie kluczowe. Jeżeli chcecie więcej odcinków, na przykład nowego trybu adwersarza, czy zrobienia tych, przejmowania tej kontrabandy, piszcie. Myślę, że coś z ekipką nagramy. Jeszcze jestem ciekaw, jak Liberatorem wyjadę. Wow. Wow. Chyba posprzedaję moje apartamenty na jakieś garaże tańsze pozamieniam, tam będę trzymał moje samochody w garażach. A tutaj będę sobie mieszkał. A mój libera... A, to tak, myślałem, że jakoś fajnie wyjadę. Ale i tak fajnie, że jest tutaj przywołany niedaleko. Na górze. Lel. Dobrze, to byłoby na tyle. I tak odcinek jest wystarczająco długi. Dzięki za to, że byliście. Jeżeli coś chcecie więcej zobaczyć, piszcie w komentarzach. Ja w międzyczasie stuninguję sobie dwa pozostałe samochody, które chcę kupić. Czyli tego Bravado Rumpo offroadowego i tego Suvixa pięknego. Zostały mi 3,5 miliona. Myślę, że na wszystko wystarczy. Dobra. Do usłyszenia. Na razie, siemanko i cześć.
A big kiss for you.